Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejne nabożeństwo majowe z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj na naszym pielgrzymim szlaku udamy się do kościoła pod wezwaniem Trójcy Świętej w Leżajsku i wysłuchamy świadectwa jednego z uczestników pielgrzymki. W ołtarzu głównym leżańskiej fary znajduje się przepiękny, ogromny obraz. Mamy wiele postaci, a przede wszystkim osoby Trójcy Świętej i Matkę Bożą. Maryja jest wybraną córką Boga Ojca, jest najlepszą matką Syna Bożego i umiłowaną oblubienicą Ducha Świętego.
Maryja w moim życiu. Maryja w moim życiu jest obecna od dzieciństwa. Moja mama zawsze mówiła, jak masz problem w swoim życiu, to zwracaj się do Maryi. I pamiętaj, że to nie jest zaprzeczenie tego, że nie zwraca się do Jezusa, bo jest zawsze tak, że przez Maryję do Jezusa i do Jezusa przez Maryję. Także Maryja zawsze jest obecna w moim życiu. A pielgrzymka? Pielgrzymka się zaczęła zupełnie przypadkowo. Poszedłem, zobaczyłem, ludzie odchodzili, a dowiedziałem się później, że to jest pielgrzymka. Ale nie było jeszcze intencji. Ale jak się pojawiła intencja, to zacząłem chodzić. Na początku było ciężko. Pierwsze kilometry, różne drogi, inne czasy. Ale była intencja. Pierwsza była z prośbą, druga z dziękczynieniem. I z tym dziękczynieniem chodzę już, co daj Boże, i jeszcze dalej, trzydzieści jeden razy. I za każdym razem, jeżeli nawet nie ma już intencji swojej, to się niesie intencje innych ludzi. I to jest najpiękniejsze. A spotkanie z Matką Bożą na Jasnej Górze jest najpiękniejszym przeżyciem, jakie człowiek może w ogóle uzyskać. Nie ma najpiękniejszego. To nie można wyrazić słowami. To po prostu trzeba być, przeżyć i zobaczyć. To nie da się opisać słowami. To wszystko się dzieje w sercu człowieka. Zresztą nie musimy nic mówić, wystarczy tam być. Bo wszystko, co się dzieje, to się dzieje w ciągu dwunastu dni pielgrzymki. dwanaście dni pełnych rekolekcji. Wspaniałych. Jak to mówi młodzież popularnie, totalnego resetu. Wrócisz kompletnie odmieniony. A co trzeba ze sobą wziąć? Trzeba zaryzykować i powiedzieć: Panie Boże, poświęcam Ci dwanaście dni, a resztę wszystko działa Pan Bóg przez Maryję.
Tak to wygląda w moim życiu. A do pielgrzymki człowiek się przygotowuje ciągle. Przez cały rok. Myśli się o niej, czeka na nią. Jak w popularnej piosence, każdy co roku lipca wyczekuje. Tak się tego lipca wyczekuje. Nie ma innego planu urlopowego. Chciałoby się pójść, teraz się ma rodzinę, dzieci, obowiązki, ale te dwanaście dni jest tylko i wyłącznie dla, dla siebie. Dla, można powiedzieć dla ciebie, bo dla Maryi się to robi. I to jest najwspanialsze, że możemy te dwanaście dni poświęcić. Jak już tak mówiłem na początku, nie muszą być intencje już swoje, ale zabiera się intencje innych, a czasem się przychodzi z wdzięczności, z wdzięczności. I to jest najważniejsze, żeby pamiętać o wdzięczności. Jak się wiele otrzymało, za wiele trzeba też być wdzięcznym. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa, a teraz zapraszam na modlitwę litanią ku czci Matki Najświętszej. Jeżeli macie intencje, które chcecie złożyć w sercu Matki Najświętszej, to zachęcam, abyście je pisali w komentarzach. Natomiast jeśli chcecie dołączyć do pieszej pielgrzymki na Jasną Górę, to pod koniec znajdziecie odpowiednie informacje.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, Módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, Módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.